Z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę w tym miejscu złożyć wszystkim serdeczne życzenia, dużo radości i uśmiechu, a także spokojnego odpoczynku w rodzinnym gronie. Tym jakże miłym świątecznym akcentem witam serdecznie w ósmej części naszej kariery we Wiśle Kraków. Będzie to odcinek wyjątkowy, bo kończący nasze zmagania w tym sezonie Ekstraklasy. Przed nami szlagierowe spotkania i walka o miejsce zapewniające udział w europejskich pucharach. Tak więc olbrzymie emocje zagwarantowane. Tym bardziej, że ruszamy od razu z wysokiego C, derby Krakowa. Jesteśmy gospodarzem tego spotkania i komplet trzydziestu trzech tysięcy biletów został wyprzedany. Na trybunach zasiądzie tysiąc sześćset kibiców pasów. Według bukmacherów jesteśmy wyraźnym faworytem tego meczu, ale pamiętajmy, to są derby. W poprzedniej konfrontacji w tym sezonie na stadionie przy ulicy Kałuży prowadziliśmy już dwa zero, żeby ostatecznie zremisować ten mecz. Zanim jednak rozpoczniemy świętą wojnę Krakowa, przypomnijmy sobie, co się działo w ostatnim odcinku i jaka jest nasza sytuacja w tabeli. Kwiecień to miesiąc ze wszechmiar udany w naszym wykonaniu. Notujemy cztery zwycięstwa, z czego trzy wysokie i efektowne oraz jeden remis w Bielsku-Białej. Dzięki tej serii zwycięstw plasujemy się po dwudziestu sześciu kolejkach na wysokim trzecim miejscu w tabeli. Do końca sezonu pozostały już tylko cztery kolejki i walkę o tytuł, tak jak wcześniej prognozowaliśmy, powinny rozstrzygnąć między sobą Lech Poznań i Jagiellonia Białystok. My natomiast musimy się skupić na walce o miejsca, które zapewnią nam w przyszłym sezonie start w europejskich pucharach. Tak więc wiemy już, na czym stoimy i możemy rozpocząć przygotowania do jednego z najważniejszych spotkań całej rundy. Ale wcześniej krótka informacja, podpisujemy kontrakt z jedynym zawodnikiem z tegorocznego naboru juniorów. Jest nim siedemnastoletni prawoskrzydłowy Kamil Wierzbicki z przeciętnym potencjałem i parametrami, ale pozostali juniorzy prezentowali się jeszcze gorzej. Jeszcze wybór piłkarza Ekstraklasy za miesiąc kwiecień. Na miejscu drugim Martin Minczew z bardzo wysoką średnią siedem czterdzieści sześć, dwoma golami i pięcioma asystami. Niestety, przypominam, odniósł kontuzję i będzie już pauzował do końca sezonu. Tak jest, nasz menedżer Heniu Kwinto nagrodzony za miesiąc kwiecień, ale nie mogło być inaczej. W pięciu spotkaniach cztery zwycięstwa i remis. Prezes Błaszczykowski ujawnił dumę, jaką napawa go ostatnio ciężka praca, którą wykonuje Kwinto, co dobrze wróży na przyszłość. Ale miło. Tymczasem zostały zakończone rozgrywki w Centralnej Lidze Juniorów, w której zajmujemy bardzo wysokie trzecie miejsce. Brawo! Na szczególną uwagę zasługuje nasz Kacper Chełmecki, który zdobywa dwadzieścia siedem bramek na tym szczeblu rozgrywkowym. Przypominam, że w trakcie sezonu został przeniesiony do seniorów i tam również zdobył swoje pierwsze dwie bramki.
Finally, a worthy opponent. Our battle will be legendary.
Tak więc czas na wielkie derby Krakowa. Niestety nasz skład jest daleki od ideału. Martina Minczewa musi zastąpić Michał Mak, ponieważ Bartosz Bida również nie jest jeszcze w pełni formy po przebytej kontuzji. pierwszego maja, godzina dziewiętnasta, stadion imienia Henryka Reymana. Zaczynamy. Błaszczykowski z rzutu rożnego, miękko na długi słupek i tutaj Buksa dosięga tej piłki, kontrujące uderzenie z główki i mamy prowadzenie, coś wspaniałego. Czwarta minuta, jak dobrze się rozpoczyna ten mecz. Sadlok z rzutu wolnego podaje do Kuwejcia, Kuwejć do Błaszczykowskiego, ten przy piłce podaje do Sadloka, Sadlok ruszył do przodu, podał tutaj do Maka po lewej stronie, Mak wpada w pole karne i jest chyba podcinany, tak, to będzie rzut karny. Nasz kapitan Błaszczykowski podchodzi pewnie do piłki, strzela mocno, pewnie po ziemi płasko i prowadzimy już dwa do zera. Bezpańską piłkę opanowuje Hanka, będzie zagrywał długą piłkę poza naszą linię obrony na wolne pole do Westańskiego, a ten sam na sam z Lisem strzela po długim słupku, nie dając mu szans na interwencję. Goście zmniejszają straty. Libor Holik wyrzutem z autu wznawia grę, podanie do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski do Yeboah, Yeboah przy linii końcowej boiska będzie dośrodkowywał, tak jest, Buksa strzelił z główki, ale nad poprzeczką. Koniec pierwszej połowy. Przeważamy w tym spotkaniu i tą przewagę przełożyliśmy na wynik. Prowadzimy choć tylko dwa do jednego. Bardzo groźny rzut wolny dla gości, ale tutaj wybijamy bezpiecznie poza pole karne. To już osiemdziesiąta piąta minuta tego spotkania. Czy opanujemy tutaj tą piłkę? Bida dopada do niej, tak? Rusza do przodu, rusza do przodu, drybluje, podaje do Yeboah, Yeboah na wolnym polu strzela, ale niestety. Błaszczykowski przy piłce stara się zagrać na wolne pole, ale tutaj przerywają goście. Przejmuje Mehremić, podaje do Bidy, Bida przy piłce utrzymuje się ładnie, kontroluje, drybluje do przodu, posyła piłkę do Yeboah, a ten bezpośrednio do Buksa, a ten sam na sam strzela bramkę. Tak jest, to jest trzy do jednego i tym samym chyba ustalamy ten wynik spotkania. To już osiemdziesiąta dziewiąta minuta tego meczu. Błaszczykowski przesuwa się prawą stroną przy linii boiska. Zagrywa prostopadle znowu do Buksy na wolne pole. Buksa sam na sam strzela, ale nie, szkoda, nie trafił. To mogła być postawiona kropka nad i. Tak jest, mamy to zwycięstwo w derbach Krakowa. Zwycięstwo absolutnie zasłużone. Expected goals dwa trzydzieści sześć mówi wszystko. Niestety będąca za naszymi plecami Legia Warszawa również wygrywa swoje spotkanie. Podobnie Pogoń Szczecin, natomiast największą sensacją jest porażka Jagiellonii Białystok na wyjeździe z Wartą Poznań. Ale chwilowo nie myślimy o sytuacji w tabeli, a świętujemy to prestiżowe zwycięstwo nad Cracovią. Ponownie cieszy wspaniała postawa naszego Olka Buksy i jego dwa gole. Tymczasem dobiegły końca rozgrywki Pucharu Polski, a w wielkim finale Lech Poznań pokonał Górnik Zabrze dwa do jednego. Tak więc dla nas pewnym pocieszeniem może być fakt, że odpadliśmy w tym sezonie z Pucharu Polski z drużyną, która ostatecznie triumfowała w tych rozgrywkach. Puchar Polski za nami, natomiast przed nami trzy decydujące spotkania w Ekstraklasie w walce o prawo do gry w europejskich pucharach. Na początek ruszamy do Warszawy na ciężkie spotkanie ze stołeczną Legią.
This battle will be my masterpiece.
Do wyjściowego składu powraca Bartosz Bida, natomiast wypada pauzujący za kartki środkowy obrońca Mehremić. Pepsi Arena, siódmego maja, godzina osiemnasta. Legia Warszawa, wyjściowe ustawienie cztery dwa trzy jeden na szpicy Pekhart. My w ustawieniu cztery trzy trzy na szpicy Buksa, na skrzydłach Bida i Yeboah. Jeszcze sytuacja w tabeli przed tym spotkaniem. Legia Warszawa za nami ze stratą jednego punktu. W przypadku naszej porażki spadamy na czwarte miejsce. Sadlok przy piłce, zagrywa ją do przodu, do Bidy. Bida na prawe skrzydło przerzuca na do Yeboah, Yeboah do Buksy, ten bezpośrednio do Yeboah, Yeboah sam na sam z Misztą, ale nie strzela. Juranowicz rozpoczyna wyrzutem z autu do Gwili, ten cofa do Juranowicza, ten wrzuca daleką piłkę w polu karnym, tutaj jest Bamba, odgrywa, dośrodkowuje, Gwilia strzela z główki, no i niestety Lis nie był w stanie dosięgnąć tej piłki i przegrywamy zero do jednego. Po pierwszej połowie Legia Warszawa prowadzi jeden do zera, mając zdecydowaną przewagę w tym meczu. Rzut wolny dla gospodarzy, Andre Martins podaje do Bamby, Bamba strzela, ależ potężne uderzenie z ponad dwudziestu metrów. Lis tutaj był absolutnie bezradny, niestety prowadzenie dwa do zera dla Legii Warszawy. pięćdziesiąta piąta minuta spotkania, Podstawski zagrywa na lewe skrzydło do Bidy, ale niestety Juranowicz tu przechwytuje, zagrywa długą piłkę na dojście na wolne pole do Pekharta, a ten sam na sam z Mateuszem Lisem strzela absolutnie ten bezradny. trzy do zera. Walencja utrzymuje się tu przy piłce, zagrywa w poprzek boiska w strefie obronnej Legii, przechwytujemy to podanie Buksa sam na sam, ale niestety znowu ten Miszta na posterunku. Bramkarz Legii wybija piłkę spod własnej bramki. Zagrywa dość daleko, tutaj zgrywa Mak, podaje do Szota, Szot bezpośrednio zagrywa do Buksy, ten znowu sam na sam i ponownie Miszta, no niewiarygodne. Mladenowicz przy piłce podaje do przodu do Bamby, Bamba zabiera się z nią, drybluje, podaje prostopadle na wolne pole do Luquinhasa, a ten technicznie lekko przy słupku strzela, to jest cztery do zera i podsumowuje nasz występ. Tak więc stało się to, czego się obawialiśmy. Przegrywamy z Legią Warszawa na wyjeździe. Nawet rozmiary tej porażki nie są najważniejsze, a to, że Legia dopisuje sobie trzy punkty i przeskakuje nas w tabeli. Tak więc spadamy na czwarte miejsce i naszym celem w najbliższych spotkaniach będzie odeprzeć atak Górnika i Pogoni. Nad tym spotkaniem można już opuścić zasłonę milczenia i skupić się na dwóch ostatnich decydujących meczach. Teraz przyjdzie nam się zmierzyć z Lechem Poznań, który zdeterminowany jest w walce o Mistrzostwo Polski. Zapowiada się kolejny niezwykle ciężki mecz. Dodatkowo jesteśmy osłabieni brakiem pauzujących za kartki Bartosza Bidy i Frydrycha. Wracający po kontuzji Minczew zasiadł na razie tylko na ławce rezerwowych. dwunastego maja, godzina piętnasta. Wychodzimy w ustawieniu cztery trzy trzy. Na lewym skrzydle jesteśmy zmuszeni wykorzystać Michała Maka.
Lech Poznań w swoim ultramocnym ustawieniu cztery dwa trzy jeden z młodymi Kamińskim, Marchwińskim, Moderem, na szpicy Isakiem. Jeszcze sytuacja w tabeli. Lech Poznań walczy bezpośrednio z Jagiellonią o tytuł mistrza, natomiast my czujemy na plecach oddech Górnika i Pogoni. Rzut wolny dla Lecha, Ramirez, miękko w pole karne, Rogne tu sięgnął piłki głową, ale obok słupka. Wychodzimy ze strefy obronnej, Klemens podaje do Holika, Holik do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski zagrywa do przodu do Yeboah, Yeboah rusza z piłką, pokonuje kolejne metry, zbliża się już w obręb pola karnego, będzie strzelał tak, ale dość lekko niestety. Jesteśmy świadkami bardzo słabej pierwszej połowy. Lech Poznań nie pokazał w tym meczu nic, my niewiele więcej. To już dziewięćdziesiąta minuta spotkania. Ramirez miękko wrzuca w pole karne, tutaj Aład dosięgnął piłki główką, ale minimalnie chybia. Bezbarwny remis zero zero i mecz całkowicie do zapomnienia. Co prawda uzyskaliśmy wyższy od rywali współczynnik X G, ale nie przełożyło się to na choćby jedną strzeloną bramkę. Tym samym do naszego dorobku punktowego dopisujemy tylko jedno oczko. Na szczęście dla nas na innych stadionach Górnik Zabrze przegrywa z Jagiellonią Białystok, Pogoń tylko remisuje z Zagłębiem Lubin. Niewątpliwie największą sensacją tej kolejki jest remis Legii Warszawa w Mielcu. Dla Lecha Poznań remis w meczu z nami również jest brzemienny w skutkach, gdyż na kolejkę przed końcem tracą fotel lidera. Ale to już nie nasze zmartwienie. Bo przed nami ostatni, decydujący mecz tego sezonu, w którym rozstrzygnie się wszystko. Czy obronimy miejsce premiujące nas w przyszłym sezonie grą w europejskich pucharach? W międzyczasie jeszcze oddajemy głos na menedżera roku Ekstraklasy, na Bogdana Zająca. I już przechodzimy do ostatniego meczu sezonu, w którym zagramy z Piastem w Gliwicach. Co za nieprawdopodobne emocje, olbrzymie nerwy, wszystko rozstrzygnie się właśnie teraz, w nadchodzących dziewięćdziesięciu minutach. szesnastego maja, godzina dziewiętnasta, Stadion Miejski w Gliwicach. Dzień sądu. No to lecimy. Podstawski podaje do Błaszczykowskiego, ten do Kuwejcia, tu w trójkącie rozgrywają, Kuwejć zagrywa na lewą stronę do Bidy, Bida to się urywa z linii końcowej boiska, dośrodkowuje, Yeboah uderza główką, ale niestety nad poprzeczką. Tymczasem fatalne informacje z innych boisk. Pogoń Szczecin już w pierwszej minucie obejmuje prowadzenie z Rakowem Częstochowa i tym samym przeskakuje nas w tabeli. Libor Holik wznawia grę wrzutem z autu. Do Frydrycha, ten zagrywa długą piłkę na dobieg na wolne pole do Buksy. Buksa rozpędzony w polu karnym strzela, ale niestety sytuacja stuprocentowa. czterdziesta piąta minuta spotkania. Yeboah z rzutu wolnego, miękko w pole karne. Tam Frydrych strzela z główki, najwyżej wyskakuje dalekie, mocne uderzenie. Bramkarz nie dosięgnął tego i obejmujemy prowadzenie jeden do zera. Tym samym wracamy na nasze wymarzone czwarte miejsce w tabeli. Rzut wolny dla gospodarzy, Badia dośrodkowuje, Huk tutaj miał stuprocentową sytuację, jak on tego nie strzelił, na szczęście. Koniec pierwszej połowy, prowadzimy skromnie jeden do zera i chciałoby się powiedzieć, niech się kończy już ten mecz. Yeboah z rzutu wolnego centruje piłkę w pole karne, tutaj Mehremicz do niej doszedł, strzela, ale szkoda, zablokowany.
Frydrych podaje do przodu do Yeboah. Yeboah przy piłce rusza w kierunku środka boiska, rozrzuca na lewą stronę do Bidy, ten bezpośrednio do Kuwejcia, Kuwejć, stuprocentowa sytuacja. To już osiemdziesiąta piąta minuta spotkania, utrzymać ten wynik za wszelką cenę. Konczkowski podaje do Lipskiego, Lipski się tu zabiera, Szot gotuje, atakuje, Milewski strzelił potężnie, ale co tu się dzieje? Steczyk staje przed pustą bramką i tylko dobija to. Jest jeden do jednego i to jest dramat, to jest koszmar, który realizuje się na naszych oczach. Niestety równolegle w meczu Pogoni bez zmian, dlatego osuwamy się na piąte miejsce.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
I tak też kończy się ten dramatyczny spektakl. Remisujemy jeden do jednego. Pogoń w swoim meczu zwycięża pomimo gry w osłabieniu od pięćdziesiątej ósmej minuty. Tym samym ostatni akt tego dramatu się dopełnił. Zabrakło nam czterech minut regulaminowego czasu gry, by utrzymać miejsce dające nam europejskie puchary w przyszłym sezonie. Goryczy dopełnia fakt, że przy tej samej liczbie punktów z Pogonią Szczecin mamy lepszy bilans bramkowy. Niestety o ostatecznej kolejności w tabeli zadecydowały bezpośrednio spotkania z Pogonią. W pierwszym meczu w Szczecinie przegraliśmy zero trzy, natomiast w rewanżu wygraliśmy z Pogonią tylko jeden zero. Wisła Kraków straciła miejsce premiowane grą w pucharach po zakończonym ostatnim meczu kolejki. To już wiemy. Tymczasem Jagiellonia Białystok, wygrywając jeden zero z Lechią Gdańsk, sięgnęła po raz pierwszy w swojej historii po tytuł Mistrza Polski. Za rozegrane minuty przez naszych piłkarzy U dwadzieścia jeden otrzymujemy nagrodę w wysokości trzech milionów złotych. To cieszy, zawsze podreperuje w jakiś sposób nasz nadszarpnięty budżet. Za zajęcie piątego miejsca w lidze wypłacamy członkom sztabu szkoleniowego oraz zawodnikom do podziału prawie pół miliona złotych. Kwinto rozczarowany finałem sezonu, no chyba inaczej być nie może. Gwoli formalności jeszcze podsumowanie maja. Efektowne zwycięstwo w derbach Krakowa, wysoka porażka we Warszawie z Legią i ostatecznie dwa bezbarwne remisy, które jak już wiemy w ostatecznym rozrachunku kosztują nas spadek na piąte miejsce. Spadek z Ekstraklasy notuje Stal Mielec, ale to już było wiadomo od dawna. To wszystko na dziś i zapraszam już do kolejnego odcinka, w którym dokonamy krótkiego podsumowania zakończonego dopiero co sezonu. Jeszcze raz wszystkim życzę spokojnych i radosnych świąt, nie zapominajcie o subskrypcji. Cześć!